First thing when you wake up in the morning, a sip of coffee, then you wave your kids goodbye. Stuck in a traffic jam, and once again you're on your way to paradise. Tires burning when you reach your destination. Way ahead of time, but you know you're always late.
Moje spojrzenie jest cały czas takie same. Jest to piękna płyta, z, na pewno z, z, zrodzona z pasji do muzy i, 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 i no akurat teraz się ukazała płyta koncertowa, na której gramy cały repertuar z płyty studyjnej. Jest to, jest to nieco inna odsłona, ale to jest, to jest jedna z najpiękniejszych płyt, w, w jakich brałem udział, to na pewno, więc mam, mam do niej stosunek osobisty. E, bardzo, bardzo mi było miło nad nią pracować. E, nie wiem, czy inaczej patrzę teraz, czy inaczej patrzyłem wtedy. Jak jest, jak jest nowa, no to wiadomo, że, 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 że to spojrzenie jest trochę jeszcze bez, bez odpowiedniej perspektywy, ale, ale słuchałem jej dzisiaj też jadąc tutaj, bo zawsze jak jadę do, do, do Kruków, to, to, sobie, to sobie tą płytę muszę odświeżyć i, i, i naprawdę są, są, są momenty bardzo piękne i są momenty bardzo dobre. Także tak, tak bym ją określił. Piotrek?
<laughs> Wojtek próbuje mnie wypuścić oczywiście <laughs> w zagadki, <laughs> ale ja się nie dam wypuścić. Dodam tylko do tych słów, że faktycznie ta płyta jest wyjątkowa w naszej dyskografii i e, choć e, no nie ma tutaj pełnego składu, który wziął udział w tej płycie, e, no to, no to wspomnienia pozostają e, i to jest bardzo ważne.
First thing when you wake up in the morning, a sip of coffee, then you wave your kids goodbye. Stuck in a traffic jam, and once again you're on your way to paradise.
Myślę, że <clears throat> ważne jest to, trzeba powiedzieć, że płyta została nagrana dwa lata temu, ale ta muzyka ciągle jakoś tak ewoluuje, bo jeżeli porównać materiał koncertowy, to jednak nie gramy tego nuta w nutę. Warto też dodać, że na przestrzeni tych lat się sekcja zmieniła praktycznie, bo dołączył, dołączył Mariusz, ja tylko dałem na, na poprzedniej płycie dałem praktycznie twarz, bo Całą ścieżkę nagrał poprzedni basista Krzysztof Nowak, więc myślę, że ta, ta muzyka jakoś ewoluuje i, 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 i te, te aranże są, są troszkę inne i mi się wydaje, że też to jest też taka magia zespołu, że każdy koncert jest troszeczkę inny. Zawsze gdzieś tam jest jakaś taka improwizacja i myślę, że to, że to jest, to może być też ciekawe dla osób, które, które sięgną po ten album koncertowy.
Fajnie się grało, to jest fakt. Nigdy chyba nie grałem akurat tutaj, w ogóle na, na żadnym koncercie związanym z Dąbrową Górniczą, takim dużym w zasadzie. No ale i tak najbardziej zaskoczony, zaskoczony byłem, że ten koncert został za, zarejestrowany, zresztą jak my wszyscy chyba. I wyszła propozycja wydania go. No i co mogę więcej powiedzieć? Chyba jesteśmy wszyscy zadowoleni. Mam nadzieję tylko, że będziemy wiedzieć, jak będziemy płytę następną studyjną nagrywać, że jesteśmy w studio i jesteśmy nagrywani.
Słuchajcie, ja proponuję, żeby, żeby nagrać tą płytę studyjną po prostu w DOMOLO. Wynajmiemy cały lokal i tutaj się ustawimy tak jak Purple. Po prostu wynajmowali sobie różne takie dziwne miejsca i później spędzali czas.
Tylko że oni nie wydawali tego. <laughs> Jak sobie spędz-, spędzali czas, to jednak, jednak nie wydawali tego. Tak. Tak, ale nie, w-, w-, wspominając sam koncert, no to, to, to był na pewno największy koncert, jaki zagraliśmy do tej pory. E, fajnie, że to akurat w Dąbrowie Górniczej, czyli w, czyli w mieście rodzinnym Piotrka. I naprawdę to, to, to co pamiętam bardzo dobrze, to, to reakcja publiczności na muzykę, która przecież nie należy do najłatwiejszych, nie ma tam jakichś super przebojów e, bieś-, biesiadnych i tak dalej, które są rozpoznawalne od razu. <clears throat> I jeszcze na dobitkę jest to muzyka anglo-, anglojęzyczna, więc, więc tym bardziej e, ta reakcja publiczności e, gdzieś tam cały czas mi się przypomina. To był naprawdę super wieczór.
Nagrywanie odbywało się tak naprawdę dwutorowo, o czym też jeszcze nawet nikt nie wie. <laughs> Ale, ale, ale tak stwierdziłem, że najpierw narażę się, jak usłyszą, że w ogóle ślady zostały nagrane, ale był też cały materiał wideo nagrany na dość dobrej jakości innym nośniku. Z tym, że on, ponieważ jest nagrany z oddali, nie nadawał się na jakąkolwiek tutaj kwestię koncertową, ale doskonale nadawał się do tego, żeby odtworzyć sobie w pamięci, jak to brzmiało. No i tak pierwsze dni po koncercie to był od razu spotkanie, miało miejsce z Piotrem, pojechaliśmy na Pogorię tutaj, no i przesłuchaliśmy cały koncert.
w piekle. No i tak naprawdę to wszystko działo się z minuty na minutę. No i tutaj zapadła decyzja, że coś z tego trzeba zrobić. No i tak myślę, że to dobry pomysł.
I zrobiło się to.
Całe szczęście, że zarejestrował się, zarejestrował się przede wszystkim dźwięk, a, a nie obraz, a nie odwrotnie. Bo tej płyty by nie było. I jednak, ta, i, i, i jednak trzeba powiedzieć, że, że ścieżka dźwiękowa jest <laughs> dużo ciekawsza niż wizualna. Ale, ale fajnie. Zresztą od momentu, kiedy nagraliśmy płytę studyjną, to, to rozmawialiśmy z Piotrkiem często, że fajnie by było zarejestrować album live, bo, bo zespół Kruk jest przede wszystkim zespołem koncertowym. I, i bardzo się cieszę, że to się odbyło właśnie w ten sposób, że nie musieliśmy być e, dodatkowo jakby zdenerwowani samym faktem nagrywania, bo Olek nam nie, nie powiedział, że, że, że nas rejestruje i, i, i to, to, to jest, to jest najfajniejsze. To jest taka prawdziwa, stuprocentowa płyta, płyta koncertowa, bez żadnych przeróbek, zagrana tak, na, na, na takim poziomie, na jakim byliśmy trzeciego września dwa tysiące dwudziestego drugiego. Daliśmy oczywiście z siebie wszystko, mam nadzieję, że to, że to słychać. Pomimo, pomimo no, no wiadomo, przecież to wszystko nie, nie jesteśmy aptekarzami, więc, te, więc to jakieś wpadki mogą się zdarzyć mniejsze czy, czy większe, chociaż większe nie zarejestrowałem. Ale ja zawsze bardzo krytycznie też podchodzę do, do, jakby do, do, do swoich wykonań live, nie słucham ich na ogół, ani nie oglądam. To, to, to Piotrek mi tam przysyła, że a widziałeś już teledysk, już widziałeś? Ja mówię, nie, jeszcze nie oglądałem jakoś. Byłem tam, to co będę oglądał? No przecież... <laughs> Ale rzeczywiście przy płycie live Piotruś mi dosyłał cały czas kolejne numery, które były w fazie miksu i, i, i uznałem, że to jest materiał zadowola-, zadowalający na tyle, żeby można było z tego zrobić płytę. Bardzo jestem zadowolony i, i szczęśliwy, że, że tą płytę mamy. Zwłaszcza, że płyt koncertowych się nie, jakoś, no, nie ukazują się płyty koncertowe w ogóle. No, gdzieś się tam utarło, że tego się nie robi, że to może, że to może jest bez sensu, ale, ale nie w tym przypadku. W przypadku Kruka na pewno płyta koncertowa nie jest bez sensu. Ona pokazuje też ten, ten, ten nasz wspólny materiał z takiej właśnie strony. O tym, o tym już mówiłem, ale, ale w warunkach live ten, ten materiał ma, ma dopiero wszystko to, co trzeba. Tak, także no fajnie. Jestem bardzo zadowolony, że ta płyta jest.
Burns you to the bone, makes you think you're the ruler of the world. But then you realize You're just a little piece of this huge machine. Always let you
No znaczy myślę, że no, mocną stroną tej płyty jest to, że jest ona autentyczna. Tak jak już mówiliśmy, nie przygotowywaliśmy się do niej, więc zawsze gdzieś tam jak ym, muzyk wie, że będzie, będzie nagrywany, to gdzieś tam jest tam z tyłu głowy to, że może pewne rzeczy nie zrobić, może by, żeby było, żeby było bezpiecznie. A to jednak poszliśmy na całość i, i sądzę, że to jest na tej płycie również e, słyszalne. Na pewno nie są, nie są to są, e, nie są to dwie te same płyty. No wiadomo, materiał jest ten sam, ale jednak jest, jest to, jest to mm, takie inne podejście po prostu. Czy, czy lepsze, czy gorsze, to już oczywiście ocenią e, słuchacze.
Piotrek?
<laughs> No co ja mam powiedzieć? No, <laughs> przede wszystkim są dwie gitary, co w Kruku jakby nigdy nie miało miejsca. I kiedyś jak, jak Wojtek mi powiedział, wiesz, ja, ja, ja będę grał na gitarze. Ja mówię, okej, ale przecież jesteś lepszy, jesteś lepszy ode mnie.
Trudno to robić. Zależy, weź już.
No to jak teraz, jak ja teraz po prostu wypadnę? No ale dobra, aż mi się budzik włączył teraz. <laughs> Ale, ale słuchajcie,
Nie, nie wiedziałem, że wstajesz o tej porze.
zazwyczaj. <laughs> Natomiast no, fakty są takie, że, że ta druga gitara zrobiła, zrobiła bardzo dużo fajnego, takiego mięska, ponieważ <clears throat> Wojtek, tutaj zaraz Olek się wypowie, lubi naprawdę odkręcić ten wzmacniacz. Ma, <laughs> ma lampy takie dość, dość pokaźne. Zresztą gramy na wzmacniaczach tej, tej samej marki.
No to, bo, myślę sobie, to co mam nie pokazywać tych lamp, jak one są takie fajne.
Jak już są, no to, no to wiadomo. W związku z czym po prostu jest to mięsko takie, które, które, które lubimy najbardziej w muzyce rockowej. I te dwie gitary też robią, robią jakby swój, swój, swój dodatkowy klimat, czego tak jak mówię wcześniej nie było. Natomiast tutaj Olek jeszcze, tak? Bo chciałeś coś powiedzieć?
Nie wiem, ale powiem. Ja myślę, że tutaj będę kontynuował wątek Wojtka, bo on ma całkowitą rację. Nagranie studyjne ma to do siebie, że tam człowiek jest pod pewnego rodzaju presją, gra według pewnych wytycznych i tak dalej. I później ten materiał w jakiś tam sposób większy lub mniejszy jest obrabiany. No tutaj w przypadku jednak koncertu live jest całkowita dowolność. Tu tak naprawdę jest, mamy do czynienia z tym, że każdy pokazuje tak naprawdę swojego ducha, to swoje wnętrze i myślę, że to jest najważniejsze w tym wszystkim. Cały ten klimat, który jest oddany na płycie koncertowej i na każdym zresztą innym koncercie, jest tak naprawdę klimatem, który emanuje bezpośrednio od każdego z muzyków i myślę, że to jest składowa pod nazwą Kruk i Wojtek Cugowski.
Znaczy, nic jeszcze w tym kierunku nie zrobiliśmy, ale absolutnie myślę, myślę.
Chyba ty.
Tak. Znaczy tak, to może źle się wyraziłem. Ja nie uczestniczyłem jeszcze w tych, w tych przygotowaniach, ale jak znam, znam Piotrka, to już tam coś... Co, nie, jeden numer mi przysłałeś z, z tej z próby, tak?
Tak, tak.
Jak do tej pory, ale, ale, ale jeszcze jakby nie, nie siadłem do, do opracowywania.
dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Także myślę, nie, nie żadnych dat nie podawaj, bo później wydamy w dwa tysiące dwudziestym siódmym i będą się ciągle pytać nas, dlaczego to nie było pięć.
Będzie o czym gadać.
<clears throat> Ale, ale no, no, no myślę, że, że na pewno coś jeszcze zrobimy. To, to jest, to jest e, raczej pewne. Bardzo ta, ta współpraca, tak jak mówiłem, jest, jest tak e, no, no, płynnie przebiega i jest, jest to wszystko robione przede wszystkim w bardzo miłej atmosferze, co, co nie w każdym zespole jest, jest możliwe. E, I, i co, co nie w każdym zespole jest czymś normalnym. Tutaj jest, tutaj jest atmosfera, jest, jest, jest fajny, jest świetna muza i jest, jest e, dobre porozumienie między nami. I to jest jakby no, osiemdziesiąt procent sukcesu. Nie wiem, jak to obliczyłem, ale tak jakoś mniej więcej. E, ale, ale powiedzmy, że te następne dwadzieścia to jest właśnie sama, sama praca studyjna nad płytą, nad, nad ujęciami poszczególnych instrumentów, wokalu i tak dalej, i tak dalej. Także nie wykluczam, że coś zrobimy jeszcze.
Piotrze?
Słuchajcie, tam musi teraz powędrować.
Chłopaki, wiecie co?
Ja myślę, że to nie jest pytanie tutaj właśnie do nas akurat, czy coś zrobimy, bo na pewno chęć jest, natomiast no, bardziej to jest do was kwestia, jak to, czy to można zrobić i czy to się da zrobić i to, czy to się wydarzy, tak? No tu my co możemy więcej powiedzieć?
Chyba że nam to będzie niespodzianka. A nagraliśmy dwa płyty.
Nie, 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 to jednak do płyty to trzeba, trzeba ostro zasiąść, trzeba, trzeba, tak, trzeba się wytężyć do tej pracy, więc to nie jest tak.
Trzeba o tym wiedzieć. Trzeba o tym wiedzieć przede wszystkim, że
Tak, także zobaczymy, może Olek gdzieś tam będzie siedział akurat w sali prób i znowu nagra, i, i, a, ale, ale nie, no, no
powie, nagraliście właśnie płytę.
tak. Tak, no na, pew- na pewno, jeżeli przystąpimy do nagrań, to z pewnością będziemy chcieli, żeby ta płyta była przynajmniej równie dobra jak, jak, jak ta, którą nagraliśmy, ale no, myślę, że nie będziemy się jakby ścigać z, z samymi sobą, tylko, tylko będziemy się starać nagrać rzecz jak najlepszą.
But you never knew that there's no escape from this addict
Bo Piotrek, no, należą mu się absolutne brawa i absolutny szacunek za to, że ten zespół trwa. To, to Piotrek go założył, to jest jego, jego dziecko i ten zespół już trwa, za chwilę będzie dwadzieścia pięć lat. To nie jest takie wcale proste prowadzenie bandu, który gra muzę dosyć trudną w, w odbiorze, muzę, która trafia do bardzo konkretnego odbiorcy i Piotrek to niesie na swoich, na swoich plecach znakomicie. I jest, jest jeszcze do tego takim człowiekiem, który jest bez przerwy uśmiechnięty i to jest piękne. I on pięknie o tym opowiada, bo to jest, to jest jego, absolutnie jego, jego band i, i, i to jest, to jest piękne. No. To jest piękne. Wielki szacunek i brawo dla niego. Znaczy, tak, wystąpimy, wystąpimy jako, jako jeden z zespołów na festiwalu Hard Rock Heroes w, w Krakowie, w, Tauro, w Tauron Arenie dwunastego czerwca. No, pojawimy się obok takich zespołów jak Deep Purple, jak, jak Nazareth, jak Jorn Lande. Będą jeszcze dwa bandy z Polski, Slave Keeper i One. E, także no, no, no jest to oczywiście wielka nobilitacja dla nas. Nie będziemy poprzedzać jakby koncertu Deep Purple bezpośrednio, ale znalezienie się na tym samym, na tym samym festiwalu, na, na, w tym samym line-upie tak zwanym, w tym samym miejscu, na tej samej scenie, no, no jest niezwykle ekscytujące i nobilitujące. I, i, no jak ja kocham Purple chyba nie mniej niż Piotrek, choć może w inny sposób, więc, więc bardzo mi będzie, <laughs> bardzo mi będzie miło też zobaczyć to wszystko od, od, od strony backstage'u, no bo mam nadzieję, że nie zagramy o siedemnastej i nie będziemy musieli przejść znowu tam, gdzie siedzi publiczność, przecież wiadomo. Nie, ale nie, jakby już odkładając żarty na bok, czyli Deep Purple zagra, będzie Nazareth, choć już bez Dana McCafferty, który, który był no, bardzo charakterystycznym wokalistą, i będzie też Jorn Lande, to jest taki wokalista norweski, którego obserwuję od, od lat absolutnie. On jest taki bardzo, bardzo blisko Davida Coverdale'a i, i Ronniego Jamesa Dio. Jest tak, tak jak miałbym go określić wokalnie. I, i, i no, no naprawdę super, super, że będziemy mogli to wszystko zobaczyć z bliska, posłuchać i, I być może poznać tych ludzi. Powiem tak, gdyby, gdyby to miało miejsce jakieś dwadzieścia lat temu, to chyba bym umarł, jakbym tylko usłyszał o tym, że mamy tam wystąpić. <clears throat> No, no teraz, no cóż, PESEL nie kłamie, jesteśmy już, e, mamy już swoje lata, ale jakby ekscytacja, e, ekscytacja jest też, też dosyć spora, no nie? Że będzie można zobaczyć tych, e, tych naszych e, bohaterów muzycznych z bliska, podejrzeć, podsłuchać, zobaczyć, jak to wygląda od tej drugiej strony. Byłem na tylu koncertach Deep Purple i teraz będę, w, będę to wszystko mógł zaobserwować z innej strony. Bardzo się cieszę.
That there's no escape from this addictive game.